Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Ok, postanowiłeś oddać komuś swój utwór do miksu. Albo zmiksowałeś swój utwór i jesteś zadowolony, no i chciałbyś, żeby ktoś go zmasterował, żeby nadał mu taki ostateczny szlif. Albo wręcz wcześniej, na etapie produkcji, myślisz sobie, fajnie jakby tu ktoś dograł bębny, albo gitary, albo nagrał fajne chórki, czy fajny wokal. O jakich czterech kwestiach musisz wiedzieć? Jakie cztery kwestie musisz mieć ogarnięte, przemyślane, zrozumiane, żeby ten proces, czy też akt oddania twojej muzyki w inne ręce się udał, żeby to był sukces. Po pierwsze, jeśli postanawiasz kogoś zaprosić do udziału w swoim projekcie, czy to będzie nagranie jakichś instrumentów, czy zmiksowanie, czy zmasterowanie, no to przecież robisz to na jakiejś podstawie. Na przykład słyszałeś, jak nagrał bębny albo gitary w jakimś utworze, który ci się podoba. Albo widzisz, że zmiksował takie a takie utwory, no i one dobrze brzmią według ciebie. Albo zmasterował taki czy inny utwór. Z drugiej strony, jeżeli pierwszy raz prosisz tą osobę o współpracę, no to jest to jakieś ryzyko, bo tak naprawdę nie wiesz, jak działanie tej osoby wpłynie na twój utwór. Więc to jest taka, taka równowaga między jakimś zaufaniem, a z drugiej strony no, niepewnością, czy to jest dobry wybór, że ta osoba e, zostaje poproszona o pomoc, no bo przecież nie zrobiliście jeszcze razem dziesięciu, pięćdziesięciu, stu kawałków, po których już w zasadzie w ciemno ufasz tej osobie i wiesz dokładnie, jak jej działania wpłyną na twój utwór. No więc właśnie, musisz być gotowy, żeby to był sukces. Musisz być gotowy przyjąć do wiadomości fakt, że działania innej osoby odcisną swoją pieczęć na twojej muzyce. Ta osoba odciśnie swoją estetykę na twojej muzyce. I mimo tego, że na przykład tłumaczysz bębniarzowi, jak chcesz, żeby zabrzmiał, mówisz mu w jakim tempie, jakie, jakiego rodzaju brzmienia byś chciał, żeby on wybrał i żeby na nich zagrał, czy żeby zagrał lekko, czy mocno, cokolwiek powiesz. To samo z mikserem. Jeżeli wytłumaczysz, że chcesz, żeby utwór miał takie, a nie inne brzmienie, takie, taki, a nie inny charakter, um, pokażesz referencję, czy z masteringowcem, bez względu na to wszystko i bez względu na to, że te osoby poproszone o współpracę wyjściowo chcą to zrobić tak, jak ty tego oczekujesz, no bo takie jest ich zadanie. Mikser to nie jest człowiek, który wymyśla za ciebie styl, vibe piosenki. To jest człowiek, który musi zrealizować twoje pomysły, pomóc ci dojść do tej mm, wizji, którą ty masz w głowie, prawda? Ale mimo wszystko jego działania wiążą się z jego estetyką, z jego słyszeniem i one wpłyną na muzykę tak, że ona będzie inaczej brzmiała, niż gdybyś ty sam wszystko zrobił od A do Z.
Więc musisz się zdecydować, czy chcesz mieć ciastko, czy zjeść ciastko. Bo nie da rady, żeby było tak, że ty będziesz miał absolutną kontrolę nad swoją muzyką, taką stuprocentową, a jednocześnie był zadowolony z działań innych osób, bo one mają minimalnie inną albo bardzo inną estetykę. I nawet jeżeli gdzieś te estetyki się ze sobą łączą, jest jakaś harmonia, jest jakaś współpraca, porozumienie, to zawsze troszeczkę inaczej to będzie brzmiało. Więc co najmniej dwie opcje. Albo dalej uczysz się produkować, nagrywać instrumenty, miksować, masterować sam i wtedy masz absolutną kontrolę nad tym, jak to brzmi według twojej wizji. I nikt ci nie przeszkadza, nikt ci nie proponuje czegoś, co może jest dziwne dla ciebie, prawda? Albo otwierasz się na to, że ktoś może zaproponować coś, czego ty nie chciałeś, albo nie miałeś takiego pomysłu, albo może to brzmi troszeczkę inaczej od tego, co ty miałeś w głowie, ale nie musi być złe, tylko jest po prostu inne, bo to jest inna osoba, która ma swoją estetykę, swoje doświadczenie, a jeżeli to jest fachowiec, który ma swoje wręcz e, sukcesy i mm, swój dorobek artystyczny, no to jest też jeszcze ten element, że może to, co on zaproponował, albo jest duże prawdopodobieństwo, że to, co zaproponował, jest po prostu dobre, jest lepsze, mimo tego, że brzmi to inaczej, niż ty sobie to wyobrażałeś. To jest pierwsza kwestia, którą musisz sobie przemyśleć, musisz ogarnąć i zdecydować się, zanim będziesz prosił inne osoby o współpracę. Czy szukasz producenta, który pomoże ci stworzyć twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od dwudziestu pięciu lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad sto milionów razy. Czas na twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. Druga kwestia, którą musisz wziąć pod uwagę, przemyśleć, zrozumieć i podjąć decyzję, jak sobie z tym poradzić, jest taka. W języku angielskim na przykład zapalenie oskrzeli nazywa się bronchitis. I wiele różnych stanów zapalnych kończy się na itis. Jest też takie słowo demoitis. Słyszałeś o tym stanie chorobowym? Demoitis to jest chroniczne zapaleniowe przyzwyczajenie do dema.
I teraz tak, im dłużej masz do czynienia z jakąś wersją utworu, z demem, który nagrałeś miesiąc temu, trzy miesiące temu i teraz im bardziej się będziemy cofać, dwa lata temu, dekadę temu, ten utwór w zasadzie przestał być demem, tylko w twojej głowie, w twoim słyszeniu on już jest wersją obowiązującą. No i teraz tak, dajesz takie demo albo traki z takiego dema do zmiksowania, no i teraz problem polega na tym, że ponieważ bardzo przyzwyczaiłeś się do tego, jak to już brzmi, to bardzo ciężko będzie zaakceptować nową wersję, bez względu na to, jak dobrze ona zostanie zmiksowana. O ile lepiej ona, obiektywnie mówiąc, będzie brzmiała. No i teraz tak, im gorsze brzmienie dema, tym, tym poważniejsza jest to e, kwestia. Dlatego, że jeżeli po prostu skupiłeś się na tym, że nagrywałeś, nagrywałeś, dobrze się bawiłeś z przyjaciółmi, coś tam, wrzuciliście jeden track, bębny, nagraliście tu, gitary, wokal, bez większego zaangażowania intelektu w kwestię tego, jak to razem ze sobą się lepi. No i potem następuje ogromne maskowanie się różnych elementów. Brzmienia instrumentów się wzajemnie em, zakłócają, czy gdzieś tam znoszą, czy, czy zamulają w ogóle całość. No ale gdzieś tam to zostało zgrane, to żyje w twojej świadomości, w świadomości twoich przyjaciół. No i im dłużej to żyje w twojej świadomości, tym bardziej twój mózg jest w stanie przefiltrować i przeprocesować to brzmienie dema. I ty słyszysz wszystkie instrumenty, które nagraliście. Natomiast jak dostaje to trzecia osoba, to w zasadzie słyszy jedną wielką po prostu kupę dźwięków. No i nieraz już byłem w sytuacji, w której dostaję traki do zmiksowania, no i słucham poszczególnych traków i jestem bardzo zdziwiony, jakie tam fajne rzeczy odkrywam. O, wow, tutaj ktoś zagrał na trójkącie takie jedno uderzenie. W demo w ogóle tego nie słychać. O, tutaj jest w ogóle track jakiegoś tamburynu. Gdzie jest ten tamburyn w demo? Nie ma, bo on po prostu znikł w ilości rzeczy, które zostały nagrane i nie potraktowane odpowiednio, żeby one jednak miały swoje miejsce w miksie. To samo z gitarami. Mamy gitary elektryczne, akustyczne. To jest jakieś piano? O, a tutaj nagle jakieś trzy fajne akordy na Wurlitzerze zostały zagrane. I teraz na przykład, na przykład jak ja dostaję taki, taki utwór do zmiksowania i odkrywam te traki, to odkryję coś bardzo fajnego. Mówię, jakie fajne trzy akordy Wurlitzera, tylko raz w utworze. No to potem mam takie pragnienie pokazać je w miksie. No i teraz tak, jeżeli bardzo przyzwyczaiłeś się do demo, i ja teraz robię miks, w którym pokazuję te fajne rzeczy, które gdzieś tam się działy, nagle te trzy akordy na Wurlitzerze, czy ten trójkąt jest po, pokazany, co to w ogóle za utwór? Już dosłownie miałem takie, taki feedback. To chyba inny utwór jest. Więc tu jest też taki, taka kwestia tego, jak świadomie produkujemy, nagrywamy. Jeżeli nie będziemy w stanie, jeżeli ty nie będziesz w stanie odkleić się od demo i otworzyć się na miks utworu, na jego nowe szaty, na jego nowe życie, to nie ma szans. Znowu, musisz to zaakceptować. I albo decydujesz się, że to demo to jest ten obowiązujący miks i to wcale nie musi być zła decyzja, bo jeżeli tobie się podoba, to ci gra, twoim przyjaciołom się podoba i ty się pod tym podpisujesz. To jedziesz na Spotify'a z tym, wydajesz ten utwór i niech się inni cieszą. Jedni będą mieli opinię, co to w ogóle za miks, tu nic nie słychać, a inni będą mówić, jaki fajny vibe, jaki fajny miks, super, to jest twoja decyzja. Ale jeżeli decydujesz się, żeby ktoś to zmiksował, to bądź świadomy, że to będzie nowy utwór, to będzie inny utwór i musisz dać sobie trochę czasu, żeby albo docenić, albo przyzwyczaić się, albo odkryć wręcz, jak ten utwór, jak te traki, które nagrałeś dwa lata temu, pół roku temu, dziesięć lat temu, teraz mogą brzmieć. A więc demoitis, trzeba uważać na ten chroniczny, zapaleniowy stan przyzwyczajenia do demo. Trzeci element, trzecia kwestia, która nie do końca jest chyba rozumiana przez wielu ludzi, a mianowicie, co to jest dobra translacja miksu, produkcji czy masteringu. Wszyscy rozumiemy, że no, trzeba zrobić taki produkt, taką piosenkę, ona musi mieć takie brzmienie, żeby dobrze brzmiała nie tylko w studio, na monitorach studyjnych, ale również w living roomie, w samochodzie, na boomboxie i nawet na głośniku telefonu. Ale czy dobra translacja polega na tym, że twoja produkcja, mix, który powstanie, mastering zabrzmi tak samo na każdym z tych systemów odtwarzania audio? To jest absolutnie niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, że każdy z tych systemów odtwarzania ma inną krzywą reprodukcji audio. Co więcej, ma różny zakres yy, częstotliwości audio, który jest w stanie zreprodukować, czyli przenieść. No, umówmy się, głośniki studyjne przenoszą audio, na przykład dół nagrania do pięćdziesięciu herców, czterdziestu, trzydziestu pięciu herców, dwudziestu pięciu herców. Głośnik w telefonie nie ma dużo informacji poniżej dwustu herców, prawda? I tak samo każdy inny system, o którym będziemy rozmawiać, będzie miał inną krzywą, czyli na przykład wokal, pewne częstotliwości w wokalu mogą troszeczkę inaczej brzmieć na telefonie, a troszeczkę inaczej w twoim samochodzie, a jeszcze inaczej w studio. Więc zrobienie miksu czy masteringu, teraz z twojej strony oczekiwanie takiego miksu czy masteringu, czy takiej produkcji, żeby ona brzmiała dokładnie tak samo na każdym systemie odtworzeniowym, to jest mit, to jest nie do zrobienia.
Zadaniem miksera, producenta, e, zadaniem kogoś, kto masteruje, jest sprawienie, żeby piosenka brzmiała w jak najlepszy sposób na jak największej ilości systemów odtworzeniowych. No i oczywiście do tego ludzie stosują nasycanie, kompresję, E Q i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi o ten midrange, prawda? Nie można zrobić miksu, nie ma takiej możliwości, żeby miks dokładnie tak samo zabrzmiał na tych różnych systemach odtwarzania. Natomiast ważne elementy miksu muszą być obecne na każdym z tych systemów odtwarzania. My musimy słyszeć wokal w głośniku telefonu i my musimy słyszeć wokal w samochodzie. My musimy słyszeć bębny, my musimy słyszeć inne kluczowe elementy, one nie mogą nagle nam zniknąć. Więc jeżeli na przykład ja miksuję utwór i oprę go o najniższe częstotliwości i rzeczywiście tam będzie taka poducha, taki dół, poniżej stu herców, po prostu potęga. Kiedy posłuchamy tego na głośniku telefonu, czy w samochodzie nawet, już nie będzie tej potęgi. Nagle cały miks nam się zapada, bo tam było najwięcej energii. No i w studio rzeczywiście robi to wrażenie, pięćdziesiąt herców i tak dalej. Więc tego trzeba unikać. Mikser, masteringowiec jest tego świadomy. Natomiast nie oczekuj, oddając swoją muzykę takim ludziom, że twoja muzyka tak samo zabrzmi na każdym systemie odtworzeniowym. Przemyśl to, pomyśl, zanim oddasz, zanim będziesz miał takie oczekiwania, że ProMix czy ProMastering ma brzmieć dokładnie tak samo na tych wszystkich systemach odtworzeniowych. I czwarta, ostatnia kwestia to zrozumienie, po co nam są referencje, jak wykorzystać referencje, czyli utwory, które tobie się podobają, których brzmienie dla ciebie jest takim wyznacznikiem, standardem tego, do czego ty dążysz, no i twoją produkcją, no i tym, co mikser, masteringowiec czy producent ma zrobić z tym. Bo jeżeli oczekujesz, żeby twój utwór zabrzmiał jeden do jednego, jak ta referencja, no to możesz się gorzko y, zawieść. Dlaczego? Przecież ty użyłeś innych instrumentów. Nawet jeżeli ogólny vibe jest podobny, to ty masz inny kick, masz inny bas, y, twój bas gra inne częstotliwości fundamentalne, prawda? Y, jest inna aranżacja, masz inny wokal, tam śpiewa Dua Lipa, u ciebie śpiewa kto inny. I nawet jeżeli to jest fajnie zaśpiewane, no to czy to będzie jeden do jednego? To nie jest tak, że mikser może wyczarować taki miks czy mastering, że to naprawdę będzie jeden do jednego. Nie mówiąc o sytuacji, w której na przykład jesteś entuzjastą czy początkującym producentem i nie masz jeszcze miesięcy, lat doświadczeń w wyborze sampli, w takim naprawdę bardzo dobrym sound designie tego wszystkiego. Więc po prostu zrobiłeś, co umiałeś najlepiej. Nagrałeś kilka tracków, kilkanaście, kilkadziesiąt, miałeś taką, a nie inną wokalistkę czy wokalistę, no i teraz musimy to zmiksować. I oczywiście wa- referencja ma wartość.
Bo to pokazuje mikserowi ogólny styl, do którego dążysz, czy w którym chciałbyś, żeby utwór był utrzymany. Ale oczekiwanie, że to zabrzmi jeden do jednego, to jest mrzonka. To jest naiwne. To się nie może wydarzyć. Więc bądź gotowy na to, że z tracków, które przyślesz mikserowi, on zrobi wszystko, co będzie mógł, żeby pójść w kierunku, który wyznaczy referencja. Ale nie będzie to jeden do jednego. Trzeba dać sobie też czas, żeby się uczyć takiej produkcji i, i żeby pracować potem z czasem z takimi ludźmi, którzy naprawdę tak świetnie grają na instrumentach, czy tak świetnie śpiewają, że my będziemy coraz bliżej tego standardu, który wyznaczają nasze referencje. Ale to nie jest proces, który można zrobić w dwa miesiące, sześć miesięcy, może nawet w dwa lata, tylko uczymy się tego latami. Budujemy swoją estetykę, budujemy kontakty, pracujemy z coraz lepszymi artystami, no i wtedy nasze miksy będą coraz lepiej brzmieć i będą coraz bliżej tych referencji. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Przemyśl koniecznie te cztery kwestie, które tu omówiłem. Zastanów się, jakie Ty masz podejście w tych czterech kwestiach, no bo przecież chodzi po pierwsze o Twoją muzę, o Twój rozwój, ale też o Twoje finanse, no bo każde zaproszenie kogoś innego do współpracy wiąże się z jakąś inwestycją finansową, więc żeby naprawdę odnieść sukces, żeby się rozwijać, te cztery kwestie trzeba mieć ogarnięte, poukładane, no i wtedy naprawdę możemy mówić o poważnej współpracy, o robieniu muzy jak pro. Mam nadzieję, że Was zainspirowałem do przemyśleń. Koniecznie napiszcie, czy macie podobne doświadczenia, czy już macie ogarnięte te tematy, czy to dla Was było coś nowego. Bardzo jestem ciekaw Waszych komentarzy. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wspierają kanał Rób Muzę jak Pro. Cóż, dobrej zabawy i powodzenia w tworzeniu własnej muzy. Najlepszego.
My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing.